Już mi powiedział, że ten, że już więcej mi nie da Gothic, grać w Gothica. On, on już mi za... on powiedział tak, ja ci, ja ci k***a dam Gothica, ja ci dam Gothica! Ty jeden, tak mi palcem wskazywał, nie? Dziad jeden. Jak wejdziesz, to niewidzialna ściana będzie w nowej aktualizacji? Gothic to nie Assassin? Poczekaj. Poczekaj! Da się wejść? Wyjść? Nie wejdzie? Ja nie wejdę, kurde. Czekaj. Trzeba dobry, dobry kąt matematyczny obliczyć z tym wszystkim. Ja nie wejdę! <laughs> Ja...